Medytacja z perspektywy psychologii to praktyka, która skupia się na rozwijaniu świadomości i koncentracji poprzez głębokie skupienie się na jednym obiekcie, myśli lub odczuciu. Choć różne tradycje medytacyjne mogą mieć odmienne cele, istnieją pewne wspólne elementy, które mają wpływ na psychikę jednostki. Pierwszym aspektem, który warto podkreślić, to wpływ medytacji na stres i zdolność radzenia sobie z emocjami. Liczne badania wykazały, że regularna praktyka medytacji może znacznie zmniejszyć poziom stresu, poprawić ogólny stan psychiczny i zwiększyć odporność na trudne sytuacje życiowe. Mechanizmy tego efektu obejmują redukcję poziomu kortyzolu, hormonu stresu, oraz zwiększenie aktywności obszarów mózgu odpowiedzialnych za regulację emocji. Kolejnym ważnym elementem jest wpływ medytacji na koncentrację i uwagę. Medytacja mindfulness, która skupia się na obserwacji bieżącego momentu, może prowadzić do poprawy funkcji poznawczych, zwiększenia zdolności skupienia uwagi i poprawy pamięci. To z kolei przekłada się na lepszą wydajność w codziennych zadaniach oraz lepsze radzenie sobie z problemami. Medytacja ma również potencjał w poprawie jakości snu. Osoby praktykujące medytację często zgłaszają zmniejszenie trudności ze snem, redukcję bezsenności oraz zwiększenie ogólnej jakości snu. Skupianie się na oddechu czy innych aspektach bieżącego momentu może pomóc w uspokojeniu umysłu i przygotowaniu go do relaksu. Warto również zwrócić uwagę na korzyści związane z aspektami społecznymi medytacji. Badania wskazują, że medytacja może wpływać na zwiększenie empatii, poprawę relacji interpersonalnych i redukcję agresji. Te efekty są związane z rozwojem świadomości siebie i innych oraz zwiększoną kontrolą nad impulsami. Z drugiej strony ważne jest podkreślenie, że skutki medytacji mogą być różne dla różnych osób. Nie każdy doświadczy tych samych korzyści, a czasami praktyka medytacyjna może wymagać czasu, aby ujawnić swoje pełne efekty. Ponadto niektóre osoby mogą doświadczać trudności w praktykowaniu medytacji ze względu na indywidualne cechy osobowości czy specyficzne potrzeby psychologiczne. W pigułce. Medytacja wydaje się mieć sens z psychologicznego punktu widzenia, oferując szereg potencjalnych korzyści dla zdrowia psychicznego i emocjonalnego. Jednakże każda osoba powinna podejść do niej z otwartym umysłem, zdając sobie sprawę, że doświadczenia mogą być różne, a efekty mogą być zależne od wielu czynników, takich jak regularność praktyki, rodzaj medytacji oraz indywidualne cechy osobowości.